Cześć! Zaczynajmy. Ustaw stopy na szerokość bioder. Z wdechem unieś ręce w górę i z wydechem ugnij kolana i spłyń w dół. Wdech, otwórz klatkę i wydech z plecami prostymi, z ugiętymi kolanami spłyń w dół. Twoje tempo, twoje flow. Wydech przez nos lub przez usta, tak jak jest dobrze dla Ciebie. Jeszcze kilka powtórzeń. Otwieraj mocno klatkę. Doskonale. Trzymaj swoje flow, swoje tempo. Pięknie. Spotykamy się w centrum i znajdujemy swoją pozycję czterech punktów. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Pępek do kręgosłupa i przenieś biodra daleko w tył. Z wdechem roluj się w przód, odłóż uda na macie i otwórz klatkę, spójrz w górę. Z wydechem wróć tą samą drogą, zrolowany kręgosłup, biodra daleko w tył. Jak fala. Poczuj ten ruch, poczuj to. Doskonale. Twoje tempo. Pięknie. Spotykamy się w centrum i rozstawiamy nogi troszkę szerzej. I teraz z wdechem unosimy prawą rękę w górę i z wydechem mocny twist na lewą stronę. Prawa ręka daleko pod pachą. Unieś rękę z wdechem, spójrz za swoją dłonią i z wydechem mocny skręt. Doskonale. No i znowu twoje tempo. Pięknie. Otwieraj tutaj mocno prawą stronę i mocno skręcaj się w lewym kierunku. Wróć do centrum i oczywiście zmień stronę. Wdech, lewa ręka góra, spójrz za swoją dłonią i wydech, mocny twist na prawo. Wdech, otwieraj lewą stronę klatki, spójrz za dłonią i wydech twist. Doskonale. Pozostań w Twoim flow.
Pięknie. Wróć do centrum. Kolana wędrują pod biodra. Podwiń palce stóp, oderwij kolana i biodra wysoko w górę. Twój pies z głową w dół. Uginaj raz prawe, raz lewe kolano. Możesz spojrzeć pod pachą raz w prawo, raz w lewo. Tak jak czujesz, tak jak jest dobrze dzisiaj dla ciebie. Nie martw się, jeśli nie dotykasz piętami do maty. Wszystko jest tak, jak powinno być. Twoje flow. Pięknie. I powoli zatrzymaj się w psie. I teraz uwaga, prawa stopa wędruje między dłonie, duży krok w przód. Prawa pięta pod prawym kolanem. Odłóż lewe kolano na macie. Z wdechem prawa ręka wędruje mocno w przód, w górę i w tył. Duże koło. Podążaj wzrokiem za swoją dłonią. Doskonale. Z kontrolą, duży ruch. Pięknie. Trzymaj twoje tempo. Połącz oddech z ruchem. Uwaga, wycofaj się z pozycji i oczywiście zmień stronę. Lewa stopa między dłonie, prawe kolano na macie. Wiesz, co teraz nastąpi. Lewa ręka mocno w przód, w górę i mocno w tył. Duże okrążenie twoją lewą ręką. Niech twój wzrok podąża za dłonią. Twoje tempo. I znowu spotykamy się w centrum, odrywamy prawe kolano od maty i twój pies z głową w dół. I teraz małymi kroczkami podejdź sobie stopami w stronę dłoni, ale spotykamy się w jogowym składzie, w malasanie, czyli otwórz swoje palce stóp na zewnątrz. Z wdechem prawa ręka góra, otwórz prawą stronę klatki, wróć i z kolejnym wdechem otwórz lewą stronę klatki i wróć. Jeśli pięty nie dotykają maty, nie przejmuj się, podłóż sobie pod pięty gruby koc albo zroluj matę tak, aby odłożyć pięty na macie. Kolana oczywiście na zewnątrz. Doskonale. Twoje tempo. Otwieraj tutaj pięknie swoją klatkę. Pięknie otwieramy biodra.
Uśmiechnij się do siebie i usiądź w siadzie skrzyżnym. Doskonale, plecy proste. Wdech, ręce góra i wydech twist na prawą stronę. Wdech, unieś ręce w górę i oczywiście twist na lewą stronę. Twoje tempo, mocne ręce w górę, doskonale i już może mocniejszy twist. Raz na jedną, raz na drugą stronę. Pięknie. Uwaga, odłóż lewą dłoń na macie. Z wdechem prawa ręka wędruje mocno w górę i uwaga, otwieramy prawą stronę. Z wydechem wracamy tą samą drogą. Lewa ręka podąża za prawą i otwieramy lewą stronę. I wracamy tą samą drogą. Doskonale. Twoje tempo, twoje flow. Wyciągaj się mocno w przód i otwieraj mocno bok twojego ciała. Doskonale. Poczuj tutaj, jak pięknie budzimy się dzisiaj do życia. Oczywiście połącz oddech z ruchem. Wróć do centrum. Z wdechem otwórz klatkę, spójrz w górę. Z wydechem pępek do kręgosłupa, koci grzbiet. Wdech, otwieraj klatkę, spójrz w górę i z wydechem mocno głowa między barki. Doskonale. I jeszcze kilka powtórzeń. I oczywiście spotykamy się w centrum. Z wdechem unosimy mocne ręce w górę i z wydechem dłonie do klatki. Podziękuj sobie za tą praktykę. Uśmiechnij się do siebie. Przed Tobą piękny dzień. Dziękuję za dzisiaj. Namaste. Na dzisiaj to już tyle. Będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film, zasubskrybujesz kanał lub podzielisz się tym filmem ze znajomymi. Dziękuję!